Cześć widzowie, witam was w nowym odcinku z Fortnite'a i to jest definitywnie albo ostatni, albo przedostatni po prostu film z Fortnite'a zanim będzie nowy sezon, bo tak naprawdę za 2 dni, jak to nagrywam, jest nowy sezon i zobaczcie, co mnie po prostu tak mocno pocieszyło, że nie wiem. Zobaczcie, przewijam, przewijam, kuleczka. Jak wiecie, co to za mapa Tiltedy, takie Tiltedy, to tam jest taka kuleczka i ją uwielbiam. Dlatego cieszę się. Powróci jakaś strzelba. Ja wtedy definitywnie nie grałem, bo to jakiś pierwszy rozdział. Bo oglądałem youtuberów i wiem. To jakiś pierwszy rozdział niby jest jakiegoś tam sezonu, ale zagram dzisiaj Battle Royale, nie zero budowania, tylko Battle Royale. Gościu mnie zaprasza, ale nie mam teraz czasu, bo nagrywam odcinek i tutaj sobie jawka w sklepie przedmiotami. Nic fajnego tak naprawdę nie ma. Jest tylko to. To mi się najbardziej podoba. Tak naprawdę to wszystko to słabe, oprócz tego Skull Troopera i tego. Zresztą Mina z cienia też jest fajny, dlatego nie ma dzisiaj żadnego challenge'a, ale to po prostu żeby was powiadomić, że po prostu będzie niedługo nowy sezon Fortnite. No i że warto powrócić do tej gry, bo może się stanie fajna i... Bo niektórzy mówią, że kiedyś Fortnite był fajniejszy, to może teraz powróci do tego stanu. Tylko że ja wtedy nie grałem, ale niby mówią, że fajniejszy był Fortnite, dlatego ci, co dawno nie grali, a mnie oglądają, to taka podpowiedź. No i po prostu nie wiem, jeżeli coś powróci, co jest niby dla was fajnego, to polecam zagrać. I bus mi się zlagował. Zobaczcie, widzowie, ja widzę bus po prostu z tyłu. I nie wiem dokładnie, kiedy teraz wylecieć. Jak będzie 1000 metrów, tylko że jestem za tym busem, to ten bus trochę mnie przylagował, ale dobra. Jak ja dawno w ogóle nie grałem tryb z budowaniem na odcinkach. Tak dawno nie grałem trybu z budowaniem na odcinkach. W ogóle.
Dobra, teraz tak naprawdę to nie wiem, gdzie lecieć. Tutaj jest ten gościu. O tutaj, od tej specjalnej skrzynki. I wiem, jaki challenge byłby dobry, ale to nie w tym odcinku. Bo jeszcze jutro przecież będzie ten sezon. To mam pomysł, żeby zrobić challenge tylko itemy z tej skrzynki. Ej, to widzowie jest dobry plan. To jutro taki odcinek zrobię, jeżeli będę miał oczywiście czas. Nie no, nie no! To właśnie jest, widzowie, czemu nie gram w tryby z budowaniem. Nie, dobra widzowie, przepraszam was, ale sami widzicie, na tryb z budowaniem się nie nadaje po prostu. Nawet odcinek 5 minut nie trwa, pomyślcie sobie. Chyba. No tak 3 minuty 50 sekund. 5 minut, widzowie, odcinek nie trwa. Po prostu, widzowie, nie wiem. No, załamka. Ostra załamka. Dlatego na zero budowania. Tylko nadaje mi się, ja się nadaję na zero budowania. A że akurat musieli wylądować ze mną. No wylądować. Wylądował. Zobaczmy w ogóle na ile ta emotka jest. To poczekajcie, tutaj 0 metrów. Kurde, no. No i teraz weźmie to inną emotkę, bo to jest bot. O, wiedziałem. To też bot. Strzela, ale bot, bo tak strzela po prostu. Tak strzela jak bot. To jutro, widzowie, będzie... O, jutro ostatni odcinek definitywnie, bo trzeciego się kończy, a dzisiaj jest pierwszy, kiedy to nagrywam. Ale jutro to inaczej drugiego, a u mnie dzisiaj jest pierwszy. To będzie challenge tylko przedmioty z tej skrzyneczki, bo jeszcze chyba zdążę. Jeżeli nie będę miał jutro... Po prostu jak nie będę miał jutro czasu, to po prostu trudno, ale...
Bo raczej jak jest przerwa w Fortnite, to jest duża. Ja chciałem po prostu zrobić odcinek z nowego sezonu, że chciałem nagrać, jak się robi nowy sezon, ale to mi zajęło 7 godzin. I 7 godzin przed komputerem po prostu. Dlatego widzowie nie. Ale to było mega, jak się zaczynał ten sezon, to widzowie wiecie. A ten sezon już się kończy, to tak naprawdę tyle czasu, że to się nie mówi. Dobra, tak. I widzowie, zobaczcie, nikt mnie nie zabił już. Bo kurde, od razu jak wylądowałem. <gasps> Kurde, widzowie, co jest? To pierwszy, ten lepszy. Co jest? Ale widzowie, w ogóle szczęście. Tylko że szkoda, że to akurat pistolet, mogłaby się jakaś pompka trafić, ale zawsze coś, zachowam sobie. Tutaj lepszy karabin. Wieżyczki, wieżyczki to ja nie potrzebuję. Ej, snajpy. Dobra, widzowie, dokupiłem sobie trochę. Teraz tutaj właśnie ktoś jeszcze nie obrabował tej skrzyneczki halloweenowej. Gościu zniknął. O, i fajny przedmiot. Przydałoby się trochę małej amunicji. No ale trochę jest, no ale... Wezmę tym razem tą pompę, bo ta też jest dość taka mocna i to dość taka szybka. I zadaje dużo, a tamta tak nie do końca. Tutaj gdzieś powinny być... O, tutaj pojemnik z amunicją. O, cukierki. Wezmę sobie grzybki halucynki, jednego zjem.
Kurde, jak odleciałem. Ej, właśnie, jak się napędzę i odbiję się od parasolki. Czekajcie, widzowie, muszę sobie tą parasolkę zaznaczyć. Dobra, tak. Skok na prawie 10 metrów. To, widzowie, nawet robi wrażenie na mnie. Ten perk jest tak naprawdę słaby. Te śpieszne przeładowanie, bo... Dobra, tutaj perk sobie przeładowuję, bo mogę mieć teraz dwie amunicje. Tak naprawdę do snajperki. O, i tutaj miotła, ale chyba nie chce mi się. Dobra, myślałem, że to jakiś gracz, ale to chyba nie. Ja właśnie, widzowie, jak to oglądacie, to powiedzcie, jak się włącza kroki w Fortnite, bo mi się mega by przydały kroki. Że zobaczcie, że idzie ktoś i to normalnie widzicie na ekranie, że ktoś idzie. Że odgłosy są zamieniane tak jakby że na ekranie ci się pokazują odgłosy, tak jakby mógłbym to opisać. Tak na szybko. Ale tutaj skrzyneczka. Nic ciekawego. Wezmę tak, zrobię. Siup. Ten perk się przydaje. No bo trochę się więcej zadaje. Tutaj nieskończone impulsy. Ej, i snajperka lepsza, ale chyba nie chcę. Nie, jak ten bot jest denerwujący. Chodź tutaj, bucie. No, jeszcze weszedł do tego domku, no. I teraz zobaczycie, jak on mnie zblokuje. Dobra, udało mi się uciec, ale on czasem będzie być taki wkurzający. Ej, zarąbię mu motor. O nie. Zarąbię mu motor, tylko jeszcze amunicję i dobra, i nara. Tutaj jakiś gościu? Nie. Jakiś... A, to mityczny. Ej, co jest, jak w ogóle szybko zrobiłem? 360, czy jak to się nazywa?
No dobra, tak. No i nie ma nic ciekawego, ale ten pistolet może się okazać nawet dobry moim zdaniem. W ogóle nie wiem, czy iść tutaj na safe. Bo widzę, że jest karta normalnie, bo widać ją na minimapie. Tutaj się ktoś strzela, to może już biją tego bossa. Tutaj w ogóle jest jakiś zaznaczony, to czyli, że przez tą kamerę musiał się natknąć na tą kamerę. Dobra, szybko biorę sobie kartę, tylko gdzie ta karta może być? Dobra, tak. O, pizza. Ale dobra, muszę znaleźć bossa. On powinien gdzieś tutaj być. <gasps> Tutaj jest karta tylko, a boss zabity. Ktoś nie wziął karty, no co za gościu. No gościu normalnie nie wziął karty, no co za... Nie powiem, że głupek, tylko że mógł zapomnieć. Mógł. Wezmę tak. Teraz tutaj szybko wchodzę. Tutaj, legendarna wyrzutnia dyń. PM. Trochę do granatów. Tutaj takie podstawowe raczej. I dobra, bo tak naprawdę to wezmę pistolet, ale nie, bo wtedy nie będę miał nic na daleko, ale mogę karabin zastąpić PM-em. O. Tylko jeszcze zmienię tak. I tak naprawdę to ja mogę teraz zrobić takie combo. Jeszcze jakbym miał tą nową pompę, to i jeszcze legendarną tą... Kurde, prawie by mnie to zaznaczyło. O nie, jestem teraz zaznaczony, bo słyszałem, jak się podnosi flaga. Jeszcze to mnie zaznaczyło. Teraz to jestem totalnie zaznaczony. O kurde. Nie, to jest raczej gracz. O nie, spamer! Dobra, on jest na hita.
No kurde. Kurde. Bocik. Znaczy nie bocik, znaczy nie mówię, że słabo grał. Bo mega dobrze grał. Bo jak widzicie, to prawie mnie zabił. Nie, że bocik. Ale po prostu było trudno. No i on używał tej strzelby i prawie mnie zabił. Dobra, widzowie, wymieniam. Po prostu mnie namówił na tą strzelbę. I dlatego... No bo sami widzicie, prawie mnie zabił. Ej, skrytka. Tak blisko, jeszcze epicka? Ej, co tutaj jest? Czekajcie, widzowie, sobie zaznaczę ją ograbię. A co tutaj jest? Jakieś do ćwiczeń tutaj, tak? A pod tym jest jakiś bot. Wynajmij. A zobaczę. Pierwszy gracz, który wynajął postać w tym meczu. A tutaj sobie chłop ćwiczy. Ciekawe, czy jest taka emotka, ale w ogóle nikt na ten sejfik nie idzie. Idealnie. Ciekawe, jakie jeszcze itemki tutaj będą, ale siorbiki się przydadzą, bo się uleczę. Dobra, co tutaj? Nic nie ma oprócz siorbów. I to jeszcze jeden, no ale okej, może być. Dobra. Ej, w ogóle siorb teraz leczy po 3. Albo leczył po 3, ale ja nie zauważyłem. Dobra, tak spadam. Tak naprawdę to ja nie wiem, po co teraz otwieram, jak ja mam full HP i full keba. Keba to inaczej tego, osłonki. Tam jakiś legendarny przedmiot, czy co to? Nie, to rękawica. O, tutaj amunicja. Mam max. Tutaj jakieś goście się pobili.
I wyspa, ale trochę za daleko. Dobra, perki. Ile ja w ogóle w tym odcinku zmarnowałem złota? A, nie chcę tego perka. O, a nie. Zresztą nie. Na blisko to ja będę bił z pompy albo z PM-a. W ogóle czy można wynająć tego bota? Uwaga, odprawi pierwszego. Reputacja potrzebna. Wymagana reputacja. Tutaj jakiś biały w ogóle reboot van, jakiś dziwny. Ale okej, nie pytam się. Dobra, w ogóle kluczniki. Właśnie ja nie zauważyłem, że ja mam klucze. Idealnie. Idealnie. Idealnie, widzowie. Po prostu od razu tak przyszłem, kupiłem. Teraz tak naprawdę to ja mogę tak, widzowie. Pum. Pum. Że tak. Pum. Pum. I chłop nie żyje. Tutaj widzę na górnym rogu ekranu, że się biją. I nawet słyszę, ale tak mega słabo. To gdzieś daleko, ale już coraz mocniej. Jak oni się biją chyba na daleko. O, widzę nawet. Ale trzeba się lekko podbliżyć. Tak, to bociki jakieś. Oni się nie umią bić. Ja się nawet nie umiem bić. Aha, dobra, to mój bot, a ja myślałem, że to jakiś gracz jeszcze się dołączył do bitwy. Ale ja kurde, z tej strzelby to ja gram też jak jakiś bocik. Tak naprawdę. I właśnie, poczekajcie widzowie, czy można... O, zobaczcie, jak tak podstawię, to wtedy zrobię dwa bunkry. Zobaczcie, że można zrobić Skybase'a. Już taki Skybase niby mam. Tylko chyba więcej tutaj nie będzie. No, nie ma więcej fortowców, jak to nazywam.
Gdzieś tutaj powinny chyba być... Nie, to chyba ja. Ja myślałem, że tutaj są fortowce, a nie ma. Może w tym pobocznym domku będą? Nie, są tylko granaty te takie. Dobra, następna strefa. Ale ja tak naprawdę to jestem bezpieczny. Nie ma już co rolować perków, bo straciłem w tym odcinku tyle złota, że nie mówi się, ale okej. Mam przynajmniej bota. Dostał 33. No kurde, gościu ma fulla. Aha, to ten... Ale mnie zmylił. No dobra, już raczej go nie dogonię. Ale on tak chyba jedzie. Tak, on tutaj się leczy. Łatwiutko. Ej. Dobra, łatwiutko następny. Z sejfu chyba. Nie, nie z sejfu, ale miał dobre itemki nawet. Tutaj kluczyki, miliard kluczyków. Nie, ja chyba bym wolał... Zresztą strzelba na kołki jest mocna. Ale co bym mógł sobie jeszcze kupić mocnego? Tak naprawdę to nic, co tutaj jest. Nie ma, nie ma. Tutaj klucznik, nic. Tutaj DMR i takie tam to... Nie. O, następne te fortowce.
Dobra, tak. Idę teraz do strefy, tylko że widziałem, że blisko strefy jest ten klucznik. Dlatego sobie do niego pojadę. Bo czemu nie? Dobra, teraz pójdę. Chyba zdążę. Bo on jest blisko strefy, ale chyba już w nim raz byłem i tutaj kupiłem chyba tą pompę na kołki. Tak, to to. Tylko może tutaj będzie coś, nie, nic. Co ty, bocie, robisz? Utopisz się w strefie. No nie no, bocie, weź. Ej, na pomocy, mój bot. Tam gracz jest. No kurde, bocie, bij tego gracza. Koronka! Wczoraj straciłem koronkę, dzisiaj ją odzyskałem. I szybko ją straciłem. Tak definitywnie. Definitywnie. Tak definitywnie. Koniec. Wiedziałem. Zawsze jak zdobędę koronkę, wszyscy muszą mieć na mnie taki fokus, że nie wiem. Po prostu spierdzielam. Dobra, tutaj jeść. Nie, apteczką nie, apteczką nie ma co. Tutaj mini potki. Gościa widziałem. Kurde, strefa. Słaba końcowa strefa w takich górzystych. Jeszcze tam gościu. Tam się biją.
Kurde. Kurde. Gościu miał dobre itemki z sejfu. Kurde, nie, on... Dobra, kamikadze. Dobra, gówno. Oczywiście tak, oczywiście tak. A jeszcze ma take D, tak, tak. Oczywiście, tak! Ja nie wytrzymam. Nie wytrzymam. Ech, czemu, czemu? Nie wiem, po prostu ja, widzowie, nie mogę. Dobra, nara, nie chce mi się denerwować. Ech.